Witam Cię serdecznie. Potrafisz przetłumaczyć te zwroty? Jeśli nie, nauczysz się ich w tym krótkim filmiku, a na końcu filmu możesz sprawdzić, czy dasz radę samodzielnie je przetłumaczyć. A więc zapraszam do nauki. Jak się masz? How are you? How are you? How are you? Jak się masz? How are you? Jak się masz? How are you? Mam się świetnie, dziękuję. I'm fine, thank you. I'm fine, thank you. Mam się świetnie, dziękuję. I'm fine, thank you. Mam się świetnie, dziękuję. I'm fine, thank you. Jak masz na imię? What's your name? What's your name? What's your name? Jak masz na imię? What's your name? Jak masz na imię? What's your name? Mam na imię. My name is. My name is. My name is. Mam na imię. My name is. Mam na imię. My name is. Jestem z Polski. I'm from Poland. I'm from Poland. Jestem z Polski. I'm from Poland. Jestem z Polski. I'm from Poland. Jestem Polakiem. I'm Polish. I'm Polish. Jestem Polakiem. I'm Polish. Jestem Polakiem. I'm Polish. Czy mówisz po angielsku? Do you speak English? Do you speak English? Do you speak English? Mówisz po angielsku? Do you speak English? Czy mówisz po angielsku? Do you speak English? Nie mówię po angielsku. I don't speak English. I don't speak English. I don't speak English. Nie mówię po angielsku. I don't speak English. Nie mówię po angielsku. I don't speak English.
Nie rozumiem. I don't understand. I don't understand. I don't understand. Nie rozumiem. I don't understand. Nie rozumiem. I don't understand. Proszę, mów powoli. Please, speak slowly. Please, speak slowly. Proszę, mów powoli. Please, speak slowly. Proszę, mów powoli. Please, speak slowly. Jeszcze raz. Once again. Once again. Jeszcze raz. Once again. Jeszcze raz. Once again. Powtórzmy jeszcze raz. Jak się masz? How are you? How are you? How are you? Jak się masz? How are you? Jak się masz? How are you? Mam się świetnie, dziękuję. I'm fine, thank you. I'm fine, thank you. Mam się świetnie, dziękuję. I'm fine, thank you. Mam się świetnie, dziękuję. I'm fine, thank you. Jak masz na imię? What's your name? What's your name? What's your name? Jak masz na imię? What's your name? Jak masz na imię? What's your name? Mam na imię. My name is. My name is. My name is. Mam na imię. My name is. Mam na imię. My name is. Jestem z Polski. I'm from Poland. I'm from Poland. Jestem z Polski. I'm from Poland. Jestem z Polski. I'm from Poland. Jestem Polakiem. I'm Polish. I'm Polish. Jestem Polakiem. I'm Polish. Jestem Polakiem. I'm Polish.
Czy mówisz po angielsku? Do you speak English? Do you speak English? Do you speak English? Mówisz po angielsku? Do you speak English? Czy mówisz po angielsku? Do you speak English? Nie mówię po angielsku. I don't speak English. I don't speak English. I don't speak English. Nie mówię po angielsku. I don't speak English. Nie mówię po angielsku. I don't speak English. Nie rozumiem. I don't understand. I don't understand. I don't understand. Nie rozumiem. I don't understand. Nie rozumiem. I don't understand. Proszę, mów powoli. Please, speak slowly. Please, speak slowly. Proszę, mów powoli. Please, speak slowly. Proszę, mów powoli. Please, speak slowly. Jeszcze raz. Once again. Once again. Jeszcze raz. Once again. Jeszcze raz. Once again. Powtórzmy ostatni raz. Jak się masz? How are you? How are you? How are you? Jak się masz? How are you? Jak się masz? How are you? Mam się świetnie, dziękuję. I'm fine, thank you. I'm fine, thank you. Mam się świetnie, dziękuję. I'm fine, thank you. Mam się świetnie, dziękuję. I'm fine, thank you. Jak masz na imię? What's your name? What's your name? What's your name? Jak masz na imię? What's your name? Jak masz na imię? What's your name? Mam na imię. My name is. My name is. My name is. Mam na imię. My name is. Mam na imię. My name is.
Jestem z Polski. I'm from Poland. I'm from Poland. Jestem z Polski. I'm from Poland. Jestem z Polski. I'm from Poland. Jestem Polakiem. I'm Polish. I'm Polish. Jestem Polakiem. I'm Polish. Jestem Polakiem. I'm Polish. Czy mówisz po angielsku? Do you speak English? Do you speak English? Do you speak English? Mówisz po angielsku? Do you speak English? Czy mówisz po angielsku? Do you speak English? Nie mówię po angielsku. I don't speak English. I don't speak English. I don't speak English. Nie mówię po angielsku. I don't speak English. Nie mówię po angielsku. I don't speak English. Nie rozumiem. I don't understand. I don't understand. I don't understand. Nie rozumiem. I don't understand. Nie rozumiem. I don't understand. Proszę, mów powoli. Please, speak slowly. Please, speak slowly. Proszę, mów powoli. Please, speak slowly. Proszę, mów powoli. Please, speak slowly. Jeszcze raz. Once again. Once again. Jeszcze raz. Once again. Jeszcze raz. Once again. A teraz sprawdź, czy samodzielnie dasz radę przetłumaczyć zdania. Jak się masz? How are you? Mam się świetnie, dziękuję. I'm fine, thank you. Jak masz na imię? What's your name? Mam na imię.
My name is. Jestem z Polski. I'm from Poland. Jestem Polakiem. I'm Polish. Czy mówisz po angielsku? Do you speak English? Nie mówię po angielsku. I don't speak English. Nie rozumiem. I don't understand. Proszę, mów powoli. Please, speak slowly. Jeszcze raz. Once again. Jeśli udało Ci się przetłumaczyć wszystkie zdania, to gratuluję, a jeśli nie, zobacz filmik jeszcze raz. Jeśli podoba Ci się taki sposób nauki, proszę Cię o subskrypcję i łapkę w górę. Będzie to dla mnie sygnał, by robić więcej takich filmików dla Ciebie. Dziękuję i pozdrawiam.